I wysadzamy. Dwa, jeden, BUM! Uuu!
Water! Uciekaj!
O nie! Golem! Ej, golem chce mnie zabić. Wysadzam im kolejną chatę.
Ale to jest farma żelaza z go.
Dobra, wysadzam! Uuu! Nie! A, wysadzam! Dzień dobry, jestem nocka P K P L, a to jest jedenasty odcinek kwadratowego Survivalu w sezonie drugim z Elotypkiem. I w tym filmie y, będziemy rozwalać wioskę, te stare tamte ro-, rozlatujące się domy, po to, by potem wybudować tam takie nowe, fajne. Rozwalimy po prostu takie małe, słabe domki, duże może rozwalimy. Znaczy duże może zostawimy, a małe rozwalimy. A potem może na zakończenie zbierzemy jajo smoka. Co ty na to, Elotypek?
Myślę, że tak.
No to co, zaczynamy?
Zaczynamy.
Dobra, zacząć byśmy może zaczęli od jakiegoś, nie wiem, starego, rozlatującego się domku. Masz jakiś pomysł na rozwalenie go?
Mam pre...
Tak, żeby to w fajny sposób.
Łotera, pyk!
Ej, dobra, mam chyba fajny pomysł.
Robię po drzewach i teraz robię watera. Kurde, nie wyjdzie mi water. Ej, wyszedł mi water, ale mam pro, ale mam pro skilla w waterowaniu. Mam pięć T N T.
Give... Y, no. Dobra, teraz to nam będzie lepiej wyglądać, ale nie zróbmy dużego boom, tylko takie, wiecie, żeby tego nie wy-, żeby nie wysadzić tego za bardzo.
Małe boom, takie, takie o.
Dobra.
Ale słuchaj, ale tego nie rozwalaj, tego domku nie rozwalaj, bo tutaj jest bardzo dobry ziomek.
Co żeś wysadził?
Nie, ja nic nie wysadziłem.
To co wybuchło?
Creeper, aha, tam, ale kurde, ale to jest dużo creeperów.
To ten duży zostawmy, tamten może też. Ale na przykład ten... Nie, tylko muszę zombiaki rozwalić.
Mam szkieletów trochę.
Ale może ten tutaj już... Aha, tu są dwa...
Musimy trochę dokładnie oświetlić, bo mamy tak słabo oświetlone.
Tu są, tu są dwa fleczery.
Pyk, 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 pyk.
Dobra, to ja tutaj wezmę, ewakuuję y, mieszkańca.
Dobra. Strzelajcie się nawzajem, dobra. Kurde, ale mam już mało...
No, niech, niech ten villager idzie, to jest bardzo niebezpiecznie.
Kurde.
Znasz ten sposób?
To się tak trzeba co chwilę jakby y, jego off... Rozwalę mu zaraz te drzwi.
Tak, w jaki sposób?
Weź, weź go tym sposobem, że w kółko na niego klikasz i on do ciebie idzie. Weź go odsuń. Ja jeszcze zabiorę wartościowe rzeczy z tego domku. Odpalam. trzy, dwa, jeden. Bum, uciekaj! Żeby mu się nic nie stało. Jak wysadziło pięknie mu chatę. Uwaga, wysadzam! Dobra, wysadziłem. On, mnie się wydaje, że on nie jest zbyt tego zachwycony, że rozwaliliśmy mu przed chwilą chatę.
Creeper! Creeper! To jest miasto nie
Dobra, to może kolejne domy to od razu te. O nie, to z masa fleczerów. To lepiej nie.
Tego ziomka nie, tego domu nie. On jest pod ochroną.
Poczekaj, zabiorę wartościowe rzeczy.
Tutaj na przykład nie mam tego łódki, ale...
Zabieram meble. Zabieram meble. Dobra. I wysadzamy. Za... No, odsuń się, idź. trzy, dwa, jeden, BUM! Uuu!
Creeper! Czekaj!
O nie! Golem! Ej, golem chce mnie zabić. I wszyscy chcą mnie zabić. Ej, sposób. Pomóż mi trochę, byczku. O nie! O nie! Ej, przynieś lawę, byczku. Mógłbyś przynieść lawę?
Ziomek jest na mnie zły.
A na mnie są wszyscy źli i wszystkie chcą mnie zabić.
Muszę giwnąć. Give... A, bo nie mam miejsca wykuć, mam. Ym, lawa... Bucket, pyk.
E, dobra, może jednak nie jestem zbyt dobry w zabijaniu golemów na speedrunach.
O, osiemnaście żelaza.
O nie, na drzewo! Uaa, boję się! Ale wybuch!
Jest, no dobra.
Nie, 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 żeby tylko to nie wysadziło za dużo. O nie, wysadziło trochę drzewa. Dobra. Ewakuuję ich. Kto tak wali tymi drzwiami? Dobra, wysadzam im kolejną chatę.
I, ale to jest farma żelaza z golemów. Nie no, to tak, to...
Dobra, wysadzam! Uuu, nie! A, wysadzam! No i golem chce mnie zabić. Siema, golemiksonie.
Golemki rozwalone. O nie, fundamenty się zostały. Fundamenty też wysadzimy. O nie, villagerzy oberwali. Ej, pomóż, pomóż, przyjaciel, przyjaciel, przyjaciel. Ratunku! Widzisz, co mnie goni? Albo już nie widzisz, bo przestało mnie gonić. Dobra, patrz, kolejną, kolejną chatę wyburzyłem. Widzisz? Szyb- sprawnie nam to idzie. Za...
Robić pułapkę na golemy?
No dobra. I ty je będziesz potem wpychać, jak mnie będą gonić. Dobre, dobre. Dobrze mi pomagasz.
Nie. Nie o to, i potem tam wylewać lawę.
Dobra, ten domek zostawimy. Może na razie. Dobra, myślę, że tyle.
Walę watera.
Nie rozwalajmy chyba tych więcej chat, chociaż...
Aż dobra, zrobiłem pięknego watera skilla.
Jeszcze może... Dobra, ten to już jest i tak rozwalony. To ten i tak już się nadaje tylko i wyłącznie do rozbiórki. Jak się pan z tym czuje? Cieszy się pan? Bo ja bardzo. O, wysadza! Nie! Ej, wysadził villagera! Nie! Ej, masz tą pułapkę? Masz pułapkę?
Tam!
Dobra! Dobra, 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 dawaj, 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 dawaj. Ej, niech on wpada! Nie, nie udało mi się. Ej, nade mną jest chyba trochę zły na mnie golem. I to nawet chyba nie jeden. I nawalam w tych golemów, patrz jakie heady, patrz jakie heady.
Dobra, golem.
Ej, wylej tu lawę! Chodź!
Dwie.
No tam, gdzie była kiedyś nasza stara baza, to tam jest milion golemów w dołku. Chodź. No, wylej.
Tutaj?
Wylewaj! No teraz. O nie, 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 nie! Dobra, wylałeś, wylałeś. Dobra, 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 dawaj, dawaj, dawaj. I dobra, topią się. I jeszcze, żeby tamten tam wpadł. Wiesz, gdzie ja jestem?
A kurde! Wal go! Wal go, wal go, wal go! Żeby tylko dobra, wpadł, wpadł, wpadł.
I mnie zdążył zabić.
Uciekam, uciekam.
Ej, dobra, powiem ci, skraftuj piston i dźwignię, żeby zebrać to jajo, bo na zakończenie weźmiemy to jajo, zbierzemy. Okej?
Tak.
Ale rozwalamy pięknie tą wiochę. Powiem ci, nigdy jeszcze tak satysfakcjonująco nie rozwalałem wioski w Minecraft.
Zawalę Watera skilla. Pyk.
Dobra, którego byśmy jeszcze rozwalili?
To ja to...
Dobra, może tego. Dobra, może jeszcze... Czekaj, tamtego zostawimy, tego zostawimy. Dobra, no to tego jeszcze wysadź-, wysadźmy. Ewakuujmy tutaj wszystkich mieszkańców. Poczekaj, cyk, rozwalam. Tutaj według moich procedur. Wyjdź stąd, żeby cię nie wysadziło. Uciekamy! I wysadzi mu chatę! Ło! Ile golemów oberwało? Widziałeś to? Ile golemów oberwało?
No. No. I dobra, jest parę, jest parę golemów w pułapce. Zabijam to, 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 to.
A ja podpalam resztki dachu. Dobra, to się reszta się spali. Pięknie. Wszystko się spala.
Więcej golemów, ale nie wiem, jak je zaciągnąć.
A nie, bo jest wyłączone palenie się. No tak. No tak. Muszę to rozwalić, bo palenie jest wyłączone. Ale tych niewkurzonych nie zabijaj. Zabijaj tylko te wkurzone. Czy żeś naprawdę powiększył tą dziurę?
O, to jest pułapka na golemy właśnie. Ci wodę, żebyś mógł się ewakuować. Czy cię wodą zaleję? No nie, no nocka, no żeś mi zniszczył wodę.
<laughs> Ja tu siedzę iks de. <laughs> O nie!
<laughs> No nocka, ja tej lawy już nie zdobędę nigdzie. Nie wiem. O ty draniu.
<laughs> Ale, ale żeśmy to nieźle rozwalili.
Dobra, to jest na szczęście źródełko, to, to masz szczęście.
Ale że...
Muszę lecieć do Netheru przez ciebie, no de. Yy, no.
Dobra, jak widać... Dobra, jak widać, drodzy widzowie, wyburzyliśmy kilka domów. Ja nie wiem teraz, co z tym <laughs> zrobić, tak szczerze mówiąc.
To jest.
Wysadziliśmy fundamenty, także... Także...
Jaka jest dobra pułapka o, na golemy? Ugh.
Naprawdę myślałem, że creepery są na tyle... Ty żeś go podpalił przed chwilą!
Tak.
Zostaw te biedne golemy!
No moja lawa, no nie zabieraj mi lawy!
Bierz ją wiadrem albo czym, ale...
Tu trzeba... Nie mam wiadra przy sobie. Tu trzeba ten teren oczyścić. Widzisz, co tu się stało przed chwilą? To też trzeba wysadzić.
Jaka jest fajna pułapka na golemy? O!
Nie rób pułapek na golemy, mówię do ciebie. Trzeba tą zagrodę wysadzić.
Czemu ty pływasz? Znaczy, co?
Patrz, jak to zaraz wybuchnie! Nie! Nic nie widzę przez ciebie, bo się palę. O, dziękuję, przyjaciel.
Gdzie jeszcze ten przyjaciel? Leć.
Dobra, patrz, jak ja to już ładnie wyczyściłem ten teren.
Dobra, starczy.
I fajny będzie tytuł, wysadzamy wioskę.
On się dobije, ty debilu. Dobra, dobiję go jeszcze.
I możesz tego golema usunąć. Dobra, nazwę cię specjalistą od zabijania golemów. No, możesz go usunąć.
A gdzie jesteś?
Dobra, sam go usunę.
A gdzie jesteś? Nawet nie widzę.
Przy starej bazie.
Już idę. Proszę cię. Buduj się do góry, buduj się do góry, ja go tam spalę.
Dziękuję. W tym mi akurat pomogłeś. Dobra, usuń już tą lawę. Usuń już ją.
Usunąłem, teraz... Nie, nie dobijaj. O, wiesz, że się przez ciebie iron spalił, no.
Tak. Kończymy z tym yy, wy, wysadzaniem tej wioski. Chociaż może bym tą studnię w przyszłości ulepszył, bo mi się tak średnio podoba. Więc teraz zrobimy tak. Zrobimy tłok, piston. Dobra, mam pistona, to chodź. Chodź do netheru.
Na Martina.
Zbierzemy to jajc-, jajco. Zbierzemy to, zbierzemy to jajco i, i, i damy sobie w jakimś honorowym miejscu na półce.
Jajco? O, jajco.
A potem nam się wykleje, wy, wykluje endy.
Okej, walę, walnę tylko szybkiego łotera. Walnę tylko szybkiego łotera.
Dobra, to ja, ja już idę, a potem cię tepnę.
Tylko walnę łotera.
Dobra, idziemy. Tutaj jak ja poza, y, poza odcinkami zrobiłem takie coś, żeby się można było do tego endu dostać y, nie, Po prostu szybciej, nie? Bo oczywiście przez Nether idziemy osiem razy szybciej. Tak, Elotypek?
Jestem przy portalu.
No ale mia-, miałeś potwierdzić, że idziemy osiem razy szybciej.
Tak, tak, tak i tak, tak.
No i jesteśmy już bardzo szybko przy portalu. Dokładnie tutaj. Dobra. A to musi być, ten tłok musi być lepki, czy wystarczy ten zwykły?
Zwykły.
No to dobrze, mam nadzieję, że mi się uda.
To wiem, wa- no kurde, już byłem mega blisko portalu.
Dobra, najpierw, bo jak on, jak się na niego kliknie, żeby je zniszczyć, to ono, y, się przemieści, tak?
Portalu. Kartelu. Tak nie no.
Więc najpierw na niego kliknę. Dobra, gdzie jest? Dobra, jest teraz tutaj. I teraz robimy to tak. Tu dajemy pistona.
Zabudować, żeby...
Klikłem na niego. Dobra, cyk. Dobra, wow. Chcesz sobie podtrzymać?
A chcę sobie podtrzymać, daj.
Poczekaj, tylko ja to jeszcze zniszczę tego dirta. Masz, potrzymaj sobie, ale oddaj mi.
Tutaj, bo mam mało... Mm, o. Dobra, już trzymaj.
Dobra, daj, daj.
Tylko chodzi o achievementa.
Dobra, wchodzimy.
Ale no, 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 dobra, wchodzimy, dobra, jesteśmy już w bazie.
Idzie, może, dobra, ja też już siedzę w bazie. I gdzie byśmy to sobie położyli, tak żeby w fajnym miejscu było. Na przykład, nie wiem, tutaj.
Tak na środku, tak, nie, tam, tutaj gdzieś, tak, takie honorowe miejsce, tak tutaj na środku.
Albo nie, może tam na dole na półce. Może tutaj, o. Zobacz, tutaj może, albo tutaj gdzieś, albo, albo tu, tu może.
On dawaj.
O, jeszcze bym dał tabliczkę z datą pokonania smoka.
Prawilna water skilla, pyk.
Czternasty, dziesiąty, dwa.
Może trochę się dobra, nie, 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 nie.
Pokonanie
Chodzi o tamte.
smoka endu.
Nie, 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 nie.
To co, będziemy kończyć? Chodź. No gdzie się tam moczysz z tym wiadrem? Nie mo... Dobra, chodź.
Lecę, dobra, lecę.
Dobra, no nie no, usuń tą wodę.
Ty, coś ale to mnie tepasz jak widać, dobra, i water teraz, ty.
Dobra, więc to już by był koniec tego odcinka. Zdobyliśmy jajo, tam jest na półce. Wyburzyliśmy kilka domów, więc ja się z wami żegnam. Cześć i do widzenia!